Football. It hurts and humbles. For every winner, a loser. For every triumph, a defeat. But on the horizon awaits a new season, a new opportunity for redemption, for glory, for immortality. The brave will take to the pitch as warriors to battle, shoulder to shoulder, face to face. The hunger, the determination to push limits, to fight, to run, tackle, defend, attack, score, and celebrate. As the new season dawns, new stars will rise, new teams will captivate, new stadiums will rock, new challenges will emerge, new battles will be fought in the name of glory, in the name of honor, in the name of football. The game we love, the game we live for. Every challenge, every cheer, every minute, every second. The best game. Our game. The new season awaits.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem KrychuNr1, a ze mną jest...
Seba.
I dzisiaj będziemy grali w FIFA. Ja biorę reprezentację Anglii, bo znam takiego piłkarza, który ma 98, 77 prędkości i Seba ma ze mną zerowe szanse. Tyle powiem.
A ja oczywiście.
Nie bierzemy składu, tylko bierzemy reprezentację.
Za późno.
No, za późno. Jasne.
No ja nie mogę, weź to włącz.
A ja nie mam.
I tak wezmę perfekt.
No to okej. Zobaczymy, czy Walcott da sobie radę. Nie weź inne, bo ja jestem tak... No nie!
Bo jestem daltonistą.
Żartuję. Teraz wszyscy w komentarzach piszą: Krychu jest dalej.
Dobra.
Nie! Nie klikaj. Najgorszy odcinek ever forever.
To było dobre.
<clears throat> No, co ty robisz?
Czego jest skład? Kurde. Składów nie mogę wybrać.
Dobra, teraz warczącego kota damy zamiast...
Dobra, ja biorę Neymara na środek.
<laughs> Robimy tak. A jak on się rozpędzi, to go Afryka nie dogoni.
Mhm. Nie ma krycia, pamiętaj.
Nie ma. Jego. <laughs> Dam jego.
Krychu nie umie wypowiedzieć słowa. <laughs> To było bardzo mądre.
No, nie takie jak ty. Aha.
No szybciej!
Go Go Power Rangers.
Okej, gramy.
<clears throat> Zobaczymy, 10 minut grania, 20 minut gadania. Ja kopię. Patrz, patrz! Juć się!
<laughs> No, to było najlepsze, nie?
Nie. <laughs> No ja mam zeza, dobra, nieważne. Albo dobra. Boom, rahacza. Wow, Sniper Elite.
Ten stadion przywołuje w naszej pamięci wspaniałe wspomnienia.
Oj, będzie za głośno na filmiku, stop. Ustawienia gry. Kamera. Ustawienia wizualne. Będziemy na 1, a wszystko na 0.
To weź na dwa.
Nie, bo na filmiku będzie za głośno. Będą prawa autorskie. Dobrze.
Wembley wita Państwa.
O, jest idealnie.
Tak, zawaliście.
Walczący kot czeka... No, no, bada.
Że nowe Wembley będzie szczęśliwe dzisiaj, tak jak niegdyś dla Polaków.
Sturit G, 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 G.
Czy strzela? No nie,
No i nie ma.
Ledwo co!
marnować.
Nie nadrabia. Jakby co, ja jestem czerwony. Ja jestem oczywiście England.
Ja jestem bardzo, ale i tak przegram.
Ja nie mogę. To nie jest real, tylko jakbyście byli dzisiaj Anglią. Koleżko.
Nie wiesz, jesteśmy kryku.
Teraz ja wykonuję. I bum, rahacza.
No ja. Nie.
Staricz! Staricz! W ogóle Seba to wiecie, on taki kozak jest, na osiedlu gra najlepiej w tego, w gałę, w Fifie i w normalnym życiu, nie?
Nie udało się opanować piłki.
A tak w ogóle to ja jestem Seba, żartowałem. W ogóle co ja gadam, nie wiem. A z takiej całkiem głupoty gadam. Rooney mi się nie podoba, a on nie umie przyjmować. Nogi mu się chyba na ostatnim treningu połamały. I dlatego ma takie krzywo. O mój Boże.
Czy to wykorzysta?
<laughs>
O ty, powinien być faul.
No faul, jasne.
No tak, dla mnie.
Na czerwoną kartkę za twarz powinien by Messi dostać.
No oczywiście, że tak.
No kurde.
Z tej pozycji to
No i widzisz, dostał.
<laughs> Ale to nie on.
A powinien. Oczywiście, że zmieniam Neymara.
Hop, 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 hop.
raz zdobywał bramki właśnie z tej pozycji.
Neymar, Iniesta, Neymar.
Jak zrobić, żeby biegł? Okej, tak.
No, widać, że we dwóch zobaczymy, co z tego wyniknie.
Patrz, jak się już rozpędza. Stop klatka. Hopa, hopa. Na twarz przyjął.
Prawie! Gola nie ma.
I po co on to przyjmował? Takie piłki się wypuszcza, ludzie!
Piłkę.
Co?
Rooney.
Odzyskali.
No proszę państwa, ja nie mogę.
Ja jestem za dobry, nie?
No, za bardzo do kitu bym powiedział.
Aha.
Idź mi.
Stąd. Kurde. <laughs> Ale żebym ci w plecy wyjechał.
Ja chcę już wygrywać. Dlaczego ja jeszcze nie wygrywam?
Jesteś słaby.
No jasne, no Stary Jim, jak się teraz kurde rozpędzę, to będziesz leżał i kwiczał.
No tak. To stary.
Będziesz prosił, proszę, daj mi żyć.
No na pewno.
Daj mi jeden gol, chociaż jak w ostatnim meczu ratunkowym.
No tak, na pewno.
Ha, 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 rozwaliłem go 4-0.
Tylko że grali... No, a wcześniej to ja go rozwaliłem 4-2.
A no, kiedy to było, jak się wyskilowałem.
Oczywiście. No, z miesiąc temu, nie?
No i proszę państwa, oczywiście gol, dziękuję.
Kurde, nie ma! <laughs> Na pustą! Ja nie mogę.
Czekaj, zobaczmy tą piękną no, co ty robisz?
Ale zes! No przewinąłem.
We Valdes. No ja nie mogę. A się wyskilowałem i już zepsułeś mi wymowę, to zepsułeś mi całe życie w grze.
W grze całe życie, nie?
No ej, idź mi stąd.
Przechwycili przeciwnicy.
Hehehe. Patrz na to w ogóle.
O kurde.
Kurde, bo ja chciałem pożonglować, pochwalić się, jakie triczki znam.
<laughs> To było... O.
Ło, ale żeś się teraz pokazał.
No, jestem najlepszy, nie?
Po prostu gwiazda tygodnia, tyle powiem. Naprawdę.
Pedro.
Ło. Ale Messi.
Wykorzystywać okazje, które się nadarzają zarówno w polu karnym.
Kurde.
<laughs>
No nie mogę dzisiaj.
No dzisiaj w ogóle nie możesz grać, nie umiesz.
Dzisiaj! Dzisiaj, nie? A wcześniej to co było?
W ogóle ja mam takiego ładnego pada od Xboxa.
No, na kompa, nie?
No ten ja co...
<laughs> Od
No, czym teraz gram, ziomeczku?
Xboxa na kompa, nie?
Dośrodkujemy, ale...
I tak przejmę.
Jak no właśnie.
Tak.
Cały czas jest 0-0, ja nie mogę.
Tak się zaraz okaże, że nie nagrywamy. <laughs>
Nie, nagrywamy, ponieważ nie pokazuje się, że na żółto jest, w ogóle się nie pokazuje, czyli jest nagranie.
No nie, nie może być. Nie może być gol. Oczywiście.
Proszę państwa, niesamowite przejęcie w jego polu, bo oczywiście on się tak boi, wiecie, i wszystkich kosi.
Ta, to ja koszę!
Myśli, że jest najlepszy z osiedla, a ja gram najlepiej oczywiście.
Ta, jasne.
Żebyś wiedział. No.
O kurde, ale wody. <laughs>
<laughs> Prawie mu żołądek połamał. Z czego ty się śmiejesz? W ogóle weź...
No bo go zęby swędzą.
<laughs> Zaśmiej się jak osioł.
Nie.
Proszę, zaśmiej się jak osioł, jak wcześniej.
Wcale nie. Po pierwsze.
O, fajna bajka leci w telewizji.
<laughs>
Ale nie reklamujemy. Biegnij! Woohoo!
O kurde, ale żem się wywalił.
<laughs> To ja!
<laughs> To ja się wywaliłem.
Bum! Bum! O, warczący kot!
No nie!
Warczący kot, proszę państwa!
I nie ma gola. Proszę państwa.
Ej, ja! Mam, da.
No nie, oni są za szybki.
No bo Anglia to w ogóle za hamburgerów i...
Ale moich hamburgerów w jeden dzień 5, nie?
No nie, no dlaczego twoja?
Hard niech wykona.
No dawaj, będzie śmieszny.
Nie. Nie, walczący kot musi iść na atak tam. Do ciebie? Nie, do ciebie, bo jesteś bliżej.
Wcale nie, bo do mnie. Patrz.
Oho ho!
I nie ma nic.
Oj, koleżko!
<laughs> No tak, żółta tylko, nie? O Jezu, jeszcze Neymar!
No, haha.
Ja nie mogę, mój ulubiony zawodnik, nie? Zaraz sobie podejdę jeszcze. Spokojnie. Dobra.
No, może być groźnie.
No nie no.
To wykorzysta.
Co to ma być?
Uderzenie w stronę bramki.
Proszę państwa. To nie!
Nie. A też masz żółtą, nie?
No ja nie mogę!
Neymar.
Będę trikować zaraz, ja cię zniszczę.
Ta jasne.
Patrz, bum, rahacza!
O, ruletka!
Wow! Ruletkę zrobił.
Jak się robi ruletkę?
Nie wiem, losowo kliknąłem, nie wiem, co klikałem.
Ja próbuję byle jak.